Cześć Skorpiony, witajcie na moim kanale, bardzo dziękuję, że tu jesteście. Dziękuję za lajki, komentarze, subskrypcje, wszystkie są mile widziane. Skorpiony kochane, robimy sobie czytanie na nowy miesiąc, na listopad, listopad 2023. Czytanie ogólne, tarot ogólny, nie będzie z każdym rezonować. Sprawdźcie księżyc, ascendent, sprawdźcie wagę, skorpionki. Bierzcie z tego tylko to, co najlepsze i używajcie, kochani, swojej intuicji. Korzystajcie z intuicji. Skorpionki, najsilniejszy znak. Nie lew, nie, skorpion. Dobra, kochani, ja tak mówię, bo też mam trochę skorpiona. <laughs> Skorpionki kochane, czytanie miesięczne, sprawdzimy Waszą energię główną na listopad 2023. Zobaczymy, co idzie do przeszłości, co się zamyka. Zobaczymy, jak Wy się z tym macie, zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość. To może być grudzień, bądź generalnie, co Wam podpowie Wasza intuicja. To będzie wtedy. Zobaczymy, co tam u zajętych skorpionków w związkach. Zobaczymy, co u singli w związkach. Zobaczymy, jaka jest niespodzianka, praca, finanse, wynik, rada, komentarz od tarota. Energia główna to skorpiona to kochankowie, jak wspaniale. Kochani, kochankowie, uda Wam się połączyć dwie sytuacje. Uda Wam się... O, waga. Powiedziałam, sprawdźcie wagę, sprawdźcie wagę, skorpiony mnie słuchające, bo może nie wiecie, a może macie księżyc w wadze, albo Wenus w wadze, albo jakąś inną osobistą planetę w wadze i tam były naprawdę wspaniałe wiadomości w tym czytaniu dla wagi. Ale skorpionki, dobra, kochankowie, możecie mieć do czynienia z wagą. Tutaj, a co mam u spodu? O, ale jaja, ale jaja. Ale jaja. Dobra, kochani. Chcę powiedzieć, że tu jakiś skorpion mnie słuchający, to naprawdę odniesie sukces, jeśli chodzi o podróż duchową, <laughs> tak powiem, podróż duchowa, pomaganie innym, tarot, ezoteryka, channeling. Słuchajcie, skorpiony, cokolwiek tam się Wam podoba ze świata tajemnych nauk, to jest to. Wszechświat chce, żebyście to robili i udaje Wam się, skorpionki, połączyć to, czyli tą duchowość ze światem materii w listopadzie, czyli coś takiego wspaniałego do Was przychodzi, skorpionki, co sprawi, że Wy zostaniecie wyrzuceni na swoją drogę powołania. I co jest tą drogą powołania dla skorpionów niesłuchających? Ja myślę, że albo właśnie dzielenie się swoją intuicją z innymi, albo słuchajcie, kochani, jakiś taki związek <laughs> karmiczny.
Jakaś miłość, jakiś związek, słuchajcie, taki dany od wszechświata, to jest tym waszym spełnieniem, to czeka was w listopadzie. I powiem wam tak, jest wam dana druga szansa, skorpiony, bądź wy będziecie dawać drugą szansę albo jakiejś sytuacji, albo jakiejś osobie. I to jest tak, albo wam to będzie dane, albo wy będziecie to dawać jeszcze jedną szansę, jakiś pomysł do was przyszedł w przeszłości, wy nie mieliście czasu na to, żeby to robić. I podejrzewam, że to może był taki mało opłacalny pomysł, słuchajcie, ale teraz może coś się zmieni u was w życiu, może już się coś zmieniło i może, słuchajcie, może wy już jesteście na takim etapie, gdzie czas wrócić do tego pomysłu i ten pomysł, słuchajcie, wraca i wy będziecie nad nim pracować. Wspaniale, ale energia. Też tak może być, słuchajcie, jeśli macie jakieś sytuacje z urzędami, ze sprawami sądowymi, to wam się klaryfikuje, to wam się wyjaśnia w listopadzie. Kochani, kochankowie mówią o tym, że udaje nam się podjąć dobrą decyzję. Wszechświat chce, żebyście podjęli tą decyzję i będzie was naprowadzał na to, żeby podjąć tą właściwą decyzję. Będziecie czuli, kiedy to jest. Kochani, kochankowie to jest miłość, to jest działanie z miłości do świata, to jest działanie z miłości do drugiej osoby, ale takie naprawdę, takie bezinteresowne działanie. Powiem wam tak, że ci kochankowie to właśnie jest takie połączenie dwóch sytuacji. Może tak jest, że skorpion ma jedną pracę, ma dwie prace. Tak może być, skorpionki, bo zawsze macie kasę. Skąd jest ta kasa? <laughs> Z drugiej pracy, co? I tak właśnie może być, że odniesiecie w tej drugiej pracy, tej pracy, która może nie jest jawna, a jakiś sukces. Ale dobre czytanie, dobry miesiąc skorpionki, to chciałam powiedzieć. Może czytanie zaraz zobaczymy, ale bazując na tej pierwszej karcie, skorpiony, dobry miesiąc będzie. Zatem, co idzie do przeszłości? <clears throat> Co idzie do przeszłości i nie wraca? Co się zamyka? Co się zamyka dla skorpiona? Król kielichów. Kochani, brak równowagi i jakieś problemy, słuchajcie, idą do przeszłości. Okay? Nie było takiego dystansu do waszych problemów, skorpiony. Był stres, no właśnie, był stres, nie było balansu. Może czekacie na wyniki jakiejś właśnie, jakiejś sprawy, rozprawy. Może czekacie na wyniki egzaminów, bądź wyniki od kogoś, może coś zrobiliście, czekacie teraz, co z tym będzie. I jest stres, jest lęk, są nieprzespane noce, <clears throat> nie ma równowagi. Równowaga wraca, dobry sen wraca, brak stresu wraca do Was w listopadzie. Sorry, zacięłam się. <laughs> Zacięłam się. Kochani, król kielichów, on nabiera dystansu do problemów. Nie było tych problemów, nie było tego dystansu, jest ten dystans. Też tak może być, słuchajcie, że może ktoś z Was, skorpiony, nie wiem, odwiedzał jakichś starszych członków rodziny, może zajmował się starszymi członkami rodziny i tam, czy ta sytuacja Wam się z nimi wyklaruje, czy na jakiś inny etap, słuchajcie, wyjdziecie z tymi członkami rodziny. <laughs> Kochani, wypadła mi karta, dwa pentakle. Kochani, nie, ale nie wyłożę jej, ale omówię, bo ja myślę, że tutaj chodzi o to, że Skorpion ma jakieś dwie sytuacje, które uda się połączyć, że uda Wam się, słuchajcie, uda Wam się dobrą decyzję podjąć, bądź podjęliście dobrą decyzję w przyszłości i teraz przychodzą do Was dobre wiadomości z tym związane. Świat materii, kochani, kasa się zgadza, jest dobrze. <laughs> Dobra, kochani, łapiecie równowagę, jeśli chodzi o... Jeśli były problemy, to te problemy znikają, bądź są, słuchajcie, bądź wy będziecie mieli inne podejście do nich, dobra? Tak to ujmę. Kochani, skorpiony, jak wy, co jest w waszej głowie, skorpiony? Jak wy się z tym wszystkim macie? Wow. Paź pentakli. <laughs> Wam się chce działać, wam się chce pracować, wam się chce podążać za tym pentaklem. Chce wam się rozwijać sytuację, chce wam się rozwijać związek. Macie ochotę do działania, ponieważ wiecie, że rozpoczynacie coś ważnego z tym asem pentakli, królowa pentakli. <laughs> Ale jaja, kochani, dążycie do spełnienia. Zaczynacie tu od tego pazia, no, od asa, wiadomo, zaczynacie tutaj od tego jednego, żeby jesteście paziem, żeby stać się w końcu, żeby przejść na tą energię królowej. Kochani, począteczek dla Was, czujecie się, że coś zaczynacie, jest ten taki, wiecie, excitement, super, myślę, że dobrze się czujecie, dostaliście coś od wszechświata, coś Wam się opłaciło, coś Wam się spełniło, ruszacie do przodu razem, słuchajcie, z tym paziem. Ale kochani, też generalnie, już to nie będę tak górnolotnie się wyrażać, tutaj chodzi z tym paziem o to, że może na waszej głowie będziecie mieli jakieś płacenie rachunków, jakieś takie, słuchajcie, dbanie o to, żeby nam prądu nie odcięli, to jest to, ale dobre jest to, że zgadza się, że kasę będziecie mieli na te rachunki, to jest to, ale to jest takie właśnie myślenie logistyczne. To też może być, słuchajcie, właśnie planowanie jakiejś podróży, bądź planowanie jakiegoś takiego przedsięwzięcia. Dobra, kochani, dobrze to wygląda z tym paziem. Skorpiony, zatem najbliższa przyszłość, co przyniesie najbliższa przyszłość na kolejny miesiąc, bądź co Wam podpowie Wasza wspaniała intuicja. Skorpiony, najbliższa przyszłość. Ósemka mieczy, ósemka mieczy, ósemka mieczy, szóstka pentakli. Kochani, ja myślę tak, że Wy uwierzycie w swoje siły. To przynosi najbliższa przyszłość. Uwierzycie w siebie, uwierzycie w powodzenie swojego planu, ponieważ coś takiego się zadzieje w Waszym polu rzeczywistości, co sprawi, że spadnie Wam ta opaska z oczu, jakaś sytuacja karmiczna ulegnie transformacji, zakończy się dla Was, kochani, i widzę, że Wy Poznacie siebie, poznacie, co macie robić, kochani. Może teraz tego nie widzicie, może teraz sobie myślicie, o Aga, zbyt nieoptymistyczne jest to czytanie, ale karty tak to, kochani, ja tu mówię to, co ja tu widzę w tych kartach, bo właśnie ktoś tutaj chyba ma jakąś wątpliwość, co? Kochani, i o tym właśnie mówi ta ósemka mieczy, że jest wątpliwość, że jest dużo tych myśli w naszej głowie, że jest taki mętlik w głowie. I najlepsze jest to, że my mamy odpowiedź. I te więzy tutaj, którymi ta pani jest tutaj, słuchajcie, skrępowana, one nie są takie ciasne. Ona może w każdym momencie się z nich wyrwać. Po prostu tkwi w głowie jej jakaś sytuacja, może z przeszłości. I ona jest zaślepiona, ta pani na tej karcie. Coś takiego się wydarzy w jej życiu, że ona, słuchajcie, wywali, nie wywali, <laughs> zerwie tą opaskę z oczu, już będzie widziała, gdzie jest i zobaczy tego asa pentakli, czyli ozdrowienie sytuacji, czyli próba ozdrowienia sytuacji, ale też, słuchajcie, wszechświat Wam daje okoliczność jakąś i Wy musicie to zauważyć, kochani. I Wy to zauważycie. Super z tym asem. Zobaczcie, ósemka mieczy po raz drugi. Uuu, będzie grubo. Myślę, skorpionki, że uwierzycie w swój sukces. I w ogóle czas już jest uwierzyć w swój sukces, skorpiony, przy tych kartach. <laughs> Kochani, i ósemka kielichów, super, kochani, kochani, czwórka kielichów, ósemka kielichów. Odchodzimy od problemów, problemy od nas odchodzą, ale słuchajcie, ósemka kielichów pojawia się wtedy, kiedy ósemka mieczy, <laughs> ósemka kielichów, jest, coś jest, jest jakaś rozkminka, co? Skorpionki, coś jest. I widzę, że Wy odchodzicie od tych sytuacji niemiłych, od tych sytuacji, które Wam nie służą tak emocjonalnie, słuchajcie, które ściągają Was w dół. Ewidentnie tutaj jest jakaś niejasność i nie dość, że niejasność w Waszej głowie, ale też ta niejasność powoduje to, że jest takie rozedrganie emocjonalne, że nie wiadomo co i jak, nie wiadomo na czym jesteśmy, te kielichy rozwalone, jedne stoją, my chcemy odejść, ale jednak nie możemy, ale chcemy i odchodzimy. Zazwyczaj przy asie odchodzimy, idziemy ku nowemu początkowi, skorpiony, nowy początek w Waszym życiu tutaj widzę. <clears throat> Dobra, ósemka mieczy, coś się Wam rozjaśni, coś się Wam rozjaśni w głowie i będziecie wiedzieli, co macie robić. I to zrobicie. I to rozjaśnienie, słuchajcie, będzie też dla Was takim odejściem od emocjonalnego bólu, skorpiony, bo ja wiem, że skorpionki to intensywnie wszystko przeżywają, dlatego są takie silne. <laughs> Kochani, czas uwierzyć w siebie, skorpiony. Czas odejść od tego, co Wam nie służy. I ja widzę, że Wam się uda odejść od tego, co Wam nie służy, że uda Wam się złapać właśnie ten dystans taki do tych emocjonalnych sytuacji. Zobaczcie, związki, zajęte skorpionki, nie powiedziałam, ale pomyślałam. Nowy etap w Waszym życiu, skorpiony. Co? Koło fortuny, ale też może być podróż, że Wy ze swoją drugą połówką gdzieś, słuchajcie, wyjeżdżacie na jakieś święta. Niekoniecznie, może gdzieś, słuchajcie, szykujecie jakąś wyprawę. Ale kochani, tutaj też widzę, że może Wy, Wasza druga połówka, wskakujecie na inny etap Waszego związkowego pożycia, lepszy etap, nowy etap. Kochani, też tak może być, skorpionki, że coś do Was doszło, do tego Waszego domostwa <laughs> i to jest dla Was nowym etapem. Mhm. Super, kochani, koło fortuny i głupiec, koło się tutaj, słuchajcie, rozkręciło i Wy zostaliście wyrzuceni w związkach, wy i Wasza druga połówka na nowy etap życia. Mhm. Dopowiedzmy tego głupca, dopowiedzmy tego głupca. Pamiętajcie, że z tym głupcem to nie jest tak, nie jest tak jasno, że jest, a super, nowy etap. Tu też są, popełniamy na tym nowym etapie różnego rodzaju błędy, pomyłki. To wszystko jest, słuchajcie, w tej karcie głupca, ale tutaj najważniejsze jest to, żeby iść za ciosem. Mhm. Coś nowego, kochani, do Was idzie. W związkach też coś nowego, coś lepszego. Nowy początek. Zobaczcie, trzy buławy. Może być podróż rzeczywiście, bądź słuchajcie, wy będziecie jechali gdzieś w jakichś interesach, wy, wasza druga połówka, załatwiać jakieś sprawy. Szóstka buław, zwycięzca. O Jezu, jak wspaniale. Kochani, no uda Wam się te sprawy dobrze załatwić. <laughs> No, siódemka buław, uda Wam się dobrze zdać egzamin, uda Wam się odpowiedzieć na pytania, trudne pytania stawiane Wam w sposób naprawdę wspaniały i kochani, uda Wam się obronić Wasze stanowisko, uda Wam się obronić Waszą sytuację. Zobaczcie, siódemka, siódemka kielichów, siódemka buław, szóstka buław, trzy buławy, ruszacie do przodu, słuchajcie, coś Wam się udaje, podejmujecie dobrą decyzję, udaje Wam się ściągnąć jeden kielich ze świata marzeń i wdrożyć go w Wasze życie tutaj, słuchajcie. Po może czasie takim, skorpiony, gdzie tam może jakoś nie działo się super u Was w związku, w sensie Wy i Wasza połówka musieliście się mierzyć z jakimiś tam, słuchajcie, sytuacjami karmicznymi, sytuacjami z przeszłości. Tak, tu jest przy tym kole fortuny, że jakieś takie sytuacje, słuchajcie, <clears throat> trzeba zakończyć najpierw, bądź wszechświat musi, w ogóle macie tutaj dużo arkan wielkich, także słuchajcie, to będzie trwało. To, co się zadzieje teraz w listopadzie, będzie trwało. Tu są arkana wielkie, tu są arkana i tam u spodu też była arkana, także słuchajcie, jakaś zmiana do Was idzie, zmiana na lepsze, która będzie trwała. Słuchajcie, w związkach też super udaje Wam się dobrze odpowiedzieć na pytania tych urzędników, <laughs> bądź kogoś, ktoś od Was chce, udaje Wam się zdać ten egzamin w sposób wspaniały, skorpiony. Dobra, skorpiony single, co tam u Was? Co tam u singli? Single, skorpiony, co tam u Was? Single, skorpiony.
Zmiana, o Jezus, i to jaka? Może rybę poznacie i może z rybą będziecie zmieniać świat, <laughs> swój świat, swoich uczuć. I wisielec. Kochani, wieża i wisielec mówi mi o tym, że może singiel Skorpion nie będzie się tak zbytnio skupiał na związkach, tylko będziecie, słuchajcie, przechodzili przez jakiś rozwój duchowy. Bądź, słuchajcie, właśnie, może w jakiejś grupie, słuchajcie, tam, gdzie są jakieś inne osoby zainteresowane rozwojem duchowym, poznacie swoją drugą połówkę. Aha, tak może być. Ale, kochani, ja generalnie myślę, że tutaj chodzi, już sięgam po talię dopowiadającą, że tutaj chodzi, że po jakimś po prostu czasie, gdzie się nic nie działo w waszym życiu uczuciowym, skorpiony, nadchodzi wielka zmiana, że kogoś, słuchajcie, w końcu poznacie, że tam coś musi się zmienić, coś się musi was samych, słuchajcie, zawalić, czyli wy, skorpiony, musicie wyjść ze skorupy, musicie wyjść do ludzi, musicie przestać, słuchajcie, gdybać, zastanawiać się i marzyć o tej osobie, musicie po prostu zrobić konkretny krok. Dobra, kochani, dopowiedzmy. I to jest zmiana, ja myślę, że to jest zmiana, że wy, kochani, i też tak może być, że może ktoś z wami do tej pory rozmawiał, single, i w pewnym momencie w listopadzie przestanie z wami rozmawiać. Bądź, słuchajcie, jesteście teraz na takim etapie gadania, chodzenia ze sobą, <laughs> chodzenia, jak to tak mówi, w moich czasach tak się mówiło, ale generalnie coś było na rzeczy i teraz, i to było takie luźne, nie było deklaracji i teraz przychodzą te deklaracje, słuchajcie, z energią kochanków. Po czasie takim, gdzie może skorpionek czekał na te deklaracje, przychodzą, słuchajcie, deklaracje miłosne i to jest tą zmianą, to jest tą zmianą, to jest tą wieżą właśnie, kochani. Dobra, dopowiadamy, dopowiadamy. O, piątka mieczy, widzicie? Po czasie, kiedy skorpionek singiel był raniony, tutaj otwierają się czwórka kielichów. Zobaczcie, może ktoś był dla was też niemiły. I tak właśnie może było, skorpiony, że właśnie może, słuchajcie, idziemy w tą drugą stronę, że może myśleliście, że będzie mąka. Nie, że będzie chleb z jakiejś mąki, a tu jednak w listopadzie okazuje się, że nie będzie chleba z tej mąki, skorpionki. Będzie trzeba tym mieczem z piątki mieczy zawojować i odciąć absztyfikanta. Jeśli nie spełnia naszych, słuchajcie, no pustelnik, jeśli nie spełnia naszych on oczekiwań. Paź pentakli, paź pentakli, ten tu, aha, może kogoś młodszego poznacie, skorpiony, co? Jakiegoś młodego studenta, bądź jakiegoś praktykanta. Kochani, single, tutaj jest tak. To jest sytuacja karmiczna, przez którą musicie przejść, ok? Jeśli chodzi o te związki dla singli w listopadzie. I powiem Wam tak, <laughs> że tutaj te trzy karty tutaj Z tej talii dopowiadającej mówią o tym, że tutaj jest jakieś takie niezadowolenie, <laughs> takie chowanie się przed światem i szukanie w sobie jakichś tam odpowiedzi, powiedzmy. Tu jest takie dąsanie się na wszechświat, to jest takie zamykanie się w sobie. Kochani skorpiony, musicie to zmienić. Może tak było, że skorpion do tej pory był bardzo towarzyski, ale coś takiego was zraniło, coś takiego się wydarzyło w przeszłości, że was zraniło razem z tą piątką mieczy. A tutaj tarot nam mówi, że tu trzeba się, kochani, obudzić z tego letargu i trzeba przestać się skupiać na tych trzech kielichach, tylko na tym nowym kielichu, który wszechświat nam daje. Cztery kielichy, kochani, no i tutaj ten pustelnik. Ten pustelnik mówi o tym, że my sami się, słuchajcie, odgradzamy od świata, ponieważ szukamy odpowiedzi na nasze jakieś tam, słuchajcie, takie pytania, wewnętrzne pytania są w nas zazwyczaj spowodowane jakąś taką ciężką sytuacją, która do nas przychodzi ze wszechświata, chciałam powiedzieć, karma, karmiczna sytuacja. Kochani, i panna, to może z panną możecie mieć coś do czynienia, tak właśnie przyszła mi ta panna do głowy. Czy panna też miała taką sytuację karmiczną? Chyba tak. Kochani, generalnie, co tu chcę powiedzieć, że właśnie, że w was samych, skorpiony, w środku was zachodzi zmiana. I albo tak, albo otwieracie się na nowych ludzi, na nowe związki i tutaj tarot wam radzi, żebyście się otwierali, okay? Że nie wolno tkwić za długo w tej energii pustelnika, ponieważ <laughs> słuchajcie, możemy przegapić jakąś szansę i czwórka kielichów też właśnie mówi o tym, żeby nie przegapić szansy, ponieważ jesteśmy zranieni. Ktoś nas zranił w przeszłości i my mamy w sobie tą zadrę. Czas się uwolnić z tej zadry, czas wyjść do ludzi, czas zrobić zmianę, taką zaplanowaną zmianę, słuchajcie, zaplanowaną wieżę. W sensie w waszej głowie, słuchajcie, musi dojść do zmiany. Wy musicie zacząć się otwierać na innych ludzi, skorpiony single. Nie wiem do kogo to, nie wiem do którego to skorpiona. Bierzcie z tego, co najlepsze. Patrzcie na te karty i bierzcie z tego, co najlepsze, skorpionki. Ja wam życzę single wszystkiego najlepszego. Wy wiecie, wy wiecie. Dobra, niespodzianka. Jaka jest niespodzianka dla skorpiona na listopad 2023? Niespodzianka dla skorpiona, dla wszystkich skorpionów niesłuchających. Wow, trzy buławy, kochani, ruszacie do przodu, robicie ambitne plany. Planujecie podróż, ale też, słuchajcie, wyruszacie gdzieś. Wow, trzy kielichy, super, jedziecie gdzieś na imprezę, jedziecie coś świętować, ale niekoniecznie. To jest taka miła niespodzianka, to może być planowana niespodzianka w sumie. <laughs> Czy planowana niespodzianka jest wtedy niespodzianką?
Chyba nie. Ale generalnie, może teraz o tym jeszcze nie wiecie, ale gdzieś będziecie się wybierać w listopadzie. Coś opijać, coś świętować. Kochani, jakiś sukcesik tutaj widzę. Kochani, dobra wiadomość jest taka, że trójka buław pojawia się wtedy, kiedy coś nam się poszczęści, kiedy coś się nam uda, kiedy jakaś blokada odpuści, się rozpuści, odpuści i my wtedy robimy ambitne plany na przyszłość, widzimy siebie w tej przyszłości, czego my tam nie robimy. I to jest właśnie ta trójka buław. Czyli słuchajcie, jakaś dobra wiadomość przychodzi do Was. Rycerz Pentakli, właśnie, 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 właśnie. Ósemka pentakli. Tu tak, albo jakaś naprawa relacji, wow, <laughs> transformacja. Dobra, single, was, coś się was zmieni, otworzycie się na innych ludzi. Związki, tutaj właśnie widzę związkowce, skorpionki, tutaj właśnie widzę, że wam kasa się będzie zgadzać, że jakaś przychodzi fajna sytuacja związana z kasą. Dobra, a co jest u spodu? Siódemka mieczy, przychodzi wiadomość. Może tak być, słuchajcie, że przez internet się czegoś dowiecie, bądź na internecie szukacie czegoś dla siebie i tam przychodzą wam, zagracie nie zagracie. <laughs> Myślałam, że to koło fortuny <laughs> jest, nie? Kochani, będziecie naprawiali swoją sytuację finansową, będziecie szli do góry, do góry, <clears throat> będziecie kuli żelazo póki gorące, ponieważ przychodzi do Was jakaś zmiana, zmiana z tego świata materii, zmiana na lepiej. Wy do czegoś dorastacie, do podjęcia jakiejś decyzji, ale też słuchajcie, jakaś nowość tutaj do Was idzie, albo jakaś nowa praca, albo jakieś nowe zyski z nowej sytuacji, coś takiego, coś się zakańcza i coś nowego do Was przychodzi, coś, co pozwoli Wam, słuchajcie, iść do przodu z Waszym planem. Nie za szybko, słuchajcie, skorpionki, to się nie będzie działo zbytnio szybko. To jest proces, podejrzewam, ale ten proces się zapoczątkuje właśnie teraz w listopadzie i to przychodzi do Was w formie niespodzianki. Tak jak Wy albo uwierzycie w siebie i zaczniecie działać dla siebie samych, albo uwierzycie w siebie i spowodujecie, że te energie zaczną Wam sprzyjać, skorpionki, jeśli Wam nie sprzyjały. Ale generalnie w formie niespodzianki myślę, że to jest jakaś podróż Was czeka. Super, podoba mi się to. Jakieś dobre wiadomości z kasą, to też bierzcie, <laughs> bierzcie, bierzcie. Dobra, praca, finanse. Co tam w pracy, co tam w finansach dla Skorpiona na listopad 2023. Królowa Buław, wspaniale, kochani, jakieś skuteczne działanie przyniesie Wam kasę. Królowa Mieczy, super. Ok, kochani, podjęliście dobrą decyzję w przyszłości, jest praca. Jest praca, są dochody, <laughs> dobrze to wygląda.
Dopowiedzmy tą królowę buław. Może tak być właśnie, że z jakąś osobą charyzmatyczną będziecie się spotykać w pracy, bądź będzie jakieś spotkanie z szefową, ok? I będziecie tam rozmawiać na temat waszych osiągnięć i sukcesów w pracy, ok? Tak to jest, słuchajcie, ta królowa buław, ona naprawdę dobrze zarządza. Zobaczcie, tutaj może czeka Was awans też. Tutaj na karierę, finanse Rydwan mówi o tym, że sprawy ruszają do przodu. Chcecie awans? Będzie awans. Starajcie się o ten awans, ok? Zagadajcie z szefową. Pytajcie się o podwyżkę. To są takie energie, które mówią o tym, że szybko pójdzie. <laughs> Szybko pójdzie. Tam może ich, słuchajcie, może takich omamicie i to jest, tarot mówi, żeby ich omamić, tak, żeby oni dali wam pożyczkę, nie pożyczkę, ale może pożyczkę też. Słuchajcie, jakąś kasę, jakąś podwyżkę. Dobra, słuchajcie, dobrze z tym rydwanem to wygląda. To też jest, podjęliście ryzyko i to ryzyko wychodzi na to, że Wam się ono opłaciło. Może ktoś z Was chce pracować z domu, poprosicie szefową i ona Wam pozwoli. Bądź słuchajcie, będzie taka sytuacja, gdzie nie jedziecie do pracy, tylko odpoczywacie. <laughs> Chciałabym, Wy też. Trzy pentakle, super, jest praca, współpraca, kooperacja, jest sielanka w pracy, jest dogadanie się w pracy i jest odpowiedź na trudne pytania. I generalnie jeśli w pracy nie było dobrze, będzie dobrze, kochani. Wypływacie na takie mentalnie dobre wody. Kochani, dobrze będzie Wam się pracowało w listopadzie. I generalnie jeśli były niesnaski, to wszystko idzie teraz w dobrym kierunku w pracy. Budowanie stabilizacji, budowanie, słuchajcie, takich fundamentów solidnych. Praca, współpraca z innymi. Dobrze to wygląda. Skorpiony na pracę, finanse też, ale macie miesiąc. Podoba mi się to, bierzcie to, bierzcie to, kochani. Dobra, zatem rada wynik, bądź ostatnia karta od Tarota. Generalnie, słuchajcie, komentarz od Tarota. Co tutaj mamy? Rada wynik. Komentarz. Koło fortuny. <laughs> O Jezus. Wspaniale. Kochani, kochankowie, koło fortuny, ale macie energię. Super, naprawdę. I czwórka mieczy. Tak może być, że ktoś z Was, kochani, gdzieś wyjedzie, ale tutaj chodzi o takie ważniejsze rzeczy, myślę, niż jakieś tam wyjazdy, ale tak może być, kochani. Tutaj przychodzi do Was zmiana, ok? Przychodzi do Was zmiana i przyjmijcie tą zmianę, skorpiony. Może wydawać się ona szokująca dla Was na samym początku, jakieś wydarzenia, może z początku tego miesiąca, Ale ta zmiana do Was idzie i ta zmiana jest, słuchajcie, <clears throat> tutaj mamy kochanków, tu mamy koło fortuny. Ona jest Wam dana przez wszechświat. Tak, wszechświat chce, żebyście przechodzili przez te zmiany. Wydaje mi się, Skorpiony, że ktoś z Was zostanie wrzucony na drogę swojego powołania, ok? Albo kończy Wam się trudny etap w Waszym życiu. Jakieś były słabe sytuacje w przeszłości, one odchodzą. Teraz tak jakbyście, słuchajcie, to wygląda tak jakbyście, słuchajcie, zaczynali nowy cykl. Nowy cykl w Waszym życiu. Wierzycie w siebie, odnosicie sukces. Może ktoś z Was odejdzie z pracy, otworzy swój biznes. Może ktoś z Was zacznie zajmować się, kurde, motoryzacją. Dlaczego motoryzacją? Może tak właśnie to jest to, może to jest tym Waszym powołaniem. Kochani, no, tak może być. Ale generalnie, kochani, wszelkie te zdarzenia z listopada, te wszelkie energie, one prowadzą Was do tego, żebyście po pierwsze zakończyli jakiś karmiczny cykl i żebyście zaczęli nowy cykl, nowy karmiczny cykl, nowy, lepszy cykl. Ale też, kochani, tu idzie do Was zmiana, tak zwana przeznaczeniowa zmiana. Skorpiony, szykujcie się, szykujcie się, kochani, bądźcie gotowi, wierzcie w siebie, nie lękajcie się i pamiętajcie, jesteście skorpionem. Skorpiony, najsilniejszy znak we wszechświecie. Zmiany do Was idą, kochani, zmiany, zmiany na lepsze. Udaje Wam się połączyć dwie sytuacje, udaje Wam się zobaczyć zyski z jednej sytuacji, dochodzi coś nowego, jakiś nowy początek też tutaj się Wam rysuje. Kochani, wszechświat tak chciał. Nie walczymy z kołem fortuny, akceptujemy, co do nas przychodzi, skorpiony. Ale widzę, że to, co do Was przychodzi, to jest same dobro. Podoba mi się to. Skorpiony, bierzcie to. Dzięki serdeczne. Pozdrawiam. Pa, pa.